Wiesz, tak.
Dobra. Okej.
Miesiąc mija za miesiącem, ledwo wiąże koniec z końcem, a na stacji paliw cuda tańczą cyfry jak tam w budach. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz w niebie. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz tam. Auto, bracie, dobra sprawa, cena paliw cię przeraża. W CPN-ach znów podwyżka, komfort jazdy nagle pryska. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz w niebie. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz tam. Może w końcu jak Chińczycy, rower królem okolicy i na wodę zrobię Skodę, będę w końcu miał wygodę. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz w niebie. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz tam. Znów powróci czas nam znany, gdy kryzysu były zmiany. Do karnistrów ciężarówek płyną litry oktanówek. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz w niebie. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, Jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz tam. Monopolu wszak, że nie ma, dwa koncerny, szopka w cenach. Płynie ropa przez kraj cały, czyżby kurek był za mały? Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz w niebie. Lej, lej, lej Polaku, cienki portfel, pusto w baku. Jedź, jedź, jedź przed siebie, tanią ropę znajdziesz tam.
Oto dzisiaj jest wielki bal. Wiem, wielki bal na 100 par. Chcę prosić cię o jeden taniec, jeden walc. Proszę cię, uśmiechnij do mnie się. Dookoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone. Dookoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone. Masz suknię swą jak ze snu, więc oczy twe śmieją się i biały kwiat wpięłaś we włosy swe. Zatańcz ze mną, nie mów nie. Dookoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie.
Kolorowe fruwają w tańcu jak szalone. Dokoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione. Jak kwiaty suknie kolorowe fruwają w tańcu jak szalone. Znów podaj mi swoją dłoń. Już nie mów nic, tylko tańcz. Dzisiaj po świt będziesz królową mą. Tego balu na 100 par. Dokoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione. Jak kwiaty suknie kolorowe fruwają w tańcu jak szalone. Dokoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione. Jak kwiaty suknie kolorowe fruwają w tańcu jak szalone.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w siódmej i ostatniej części vloga historycznego. W tej części chciałbym sobie podsumować wszystko, co związane z wyjazdem i także wam pokazać między innymi, co przywiozłem ze sobą do Polski. Przywiozłem po magnesie z Kolonii, z Essen, z Bonn, także dużą pocztówkę z Kolonii, magnes z Poznania, co zresztą pokazałem w części pierwszej, oraz miniaturową wersję katedry kolońskiej. Niestety nie udało mi się zakupić jedynie magnesu z Bochum, ponieważ nie mogłem znaleźć żadnego sklepu i tak jak wspominałem, dla mnie jako turysty był to jeden wielki minus. Przechodząc dalej, również przywiozłem ulotki turystyczne z muzeum w Essen oraz Bonn. Po prawej stronie możecie zauważyć mój lekko pogięty bilet, wejściówkę do Muzeum Zollverein.
Podsumowując moje wydatki, to w Niemczech wydałem łącznie na wszystkie pamiątki oraz takie niemieckie czekolady i napoje łącznie 100 euro. Wyprzedzając potencjalne pytanie, czy żałuję? Niczego nie żałuję, jeżeli chodzi o ten wyjazd. Było warto. Oczywiście kupiłem do domu, dla rodziny oraz dla najlepszego przyjaciela, na którego zawsze mogę liczyć, także jest moc. Przechodząc do samych kwestii związanych z organizacją tego przedsięwzięcia, uważam z punktu widzenia studenta, że wszystko zostało wykonane perfekcyjnie, tak jak należy, najlepiej jak tylko mogło to być. Nie miałem w ogóle, mówię sam za siebie, nie miałem jakichś zarzutów co do tego. Chciałbym z miejsca podziękować wszystkim uczniom oraz kadrze pedagogicznej z Polski, z Czech oraz z Niemiec. Ja uważam, że to był bardzo dobrze wykorzystany i spędzony wspólnie czas. Przyznam wam, że do dnia dzisiejszego utrzymuję kontakt z taką jedną osobą właśnie z tego wyjazdu, z tego projektu. A także chciałbym podziękować również naszym kierowcom, którzy nas wozili do Poznania, do Essen, do Bochum, do Kolonii, do Bonn. Dosłownie wszędzie byli dla nas dostępni i byli po prostu niezawodni. Także chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować. Osobiście cieszę się, że ta seria pod tytułem Vlog historyczny w końcu dobiegła do końca. W związku z faktem, iż wszystko to nagrywam 23 grudnia, dzień przed Wigilią, i prawdopodobnie ten odcinek zostanie wrzucony jeszcze tego samego dnia, to chciałbym wam wszystkim złożyć z okazji zbliżających się świąt wesołych, spokojnych i spędzonych w gronie rodzinnym świąt. Oczywiście z Bogiem. Udanego Sylwestra i przesyłam dla wszystkich nadzieję, żeby następny rok, rok 2025, był dla nas wszystkich jak najlepszy. Osobiście chciałbym sobie złożyć życzenie, takie mam marzenie, aby rok 2025 był rokiem mojego prime'u. To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym roku. Na razie!